Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o nieobecności, o urlopie terapeuty i o tym, co to robi w psychoterapii i jak w ogóle spojrzeć na ten aspekt we własnej pracy terapeutycznej. No bo to jest temat, który często jest pomijany, w którym my się nie zajmujemy, albo nam się wydaje, że przecież to jest oczywiste, że każdy ten urlop może mieć, więc jakby nie ma co tutaj roztrząsać, a jednak nieobecność terapeuty, czy to spowodowana urlopem, czy czasami my nie wiemy tak naprawdę, czym ona jest spowodowana, ale domniemamy, że jest to urlop, może wywoływać w nas, jako pacjentach, klientach bardzo dużo różnych emocji i chciałabym właśnie dzisiaj powiedzieć o tym, na jakie aspekty warto zwrócić uwagę, zwłaszcza że terapeuci praktykują długie urlopy. Możecie się spotkać z tym, że wasz terapeuta będzie przebywał na urlopie kilka tygodni, miesiąc, czy czasami troszkę dłużej, 4-6-tygodniowe, albo te urlopy będą się pojawiały co jakiś czas. Oczywiście im jest ich więcej i tak naprawdę nie ma stałości i przewidywalności, no to jakby to nie jest w porządku, natomiast warto sobie zdawać sprawę z tego, że taka nieobecność terapeuty, jego urlop, zwłaszcza dłuższy, jest formą dbania o swoją równowagę psychiczną, zapobiegania wypaleniu zawodowemu. Pamiętajmy, że terapeuci pracują swoimi emocjami każdego dnia przez wiele godzin i jest to naprawdę niezbędna rzecz do tego, żeby też wyregulować swoje emocje. No bo właśnie praca terapeuty to praca z emocjami swoimi i cudzymi, więc dbałość o to swoje zdrowie psychiczne jest po prostu kluczowa, żeby móc skutecznie pomagać innym osobom. Jak zresztą w przypadku każdego z zawodów pomocowych, których taka część jakby odpoczynku powinna mieć miejsce, więc te dłuższe jakieś przerwy mogą się pojawić. Więc możecie się spotkać właśnie z kilkutygodniowymi czy nawet miesięcznymi urlopami. Ważne jest, żeby taki urlop, taka nieobecność, bo czasami to nie jest urlop, w ogóle sobie myślę, że warto też popatrzeć, jak terapeuta to komunikuje, że czasami po prostu komunikuje, że go nie będzie. My wiemy, że to jest okres wakacyjny, albo po prostu nie jest to nawet okres wakacyjny, ale spodziewamy się, że jest to urlop, natomiast nie wszystkie osoby też będą to przeżywały jako urlop, co też jest bardzo ważne. Czyli w ogóle taka zapowiedź terapeuty, jego nieobecności, po pierwsze musi być zrobiona z odpowiednim wyprzedzeniem i omówiona z pacjentem czy klientem, jakie emocje ona budzi. I dzisiaj chciałabym zwrócić na to uwagę w tym filmie i porozmawiać o tym, jak się przygotować, jakie aspekty tutaj poruszyć, jak też popatrzeć na siebie i ten czas przetrwać w taki sposób, który będzie dla nas po prostu rozwojowy. A jeśli jesteście w terapii albo się zastanawiacie nad psychoterapią, czy wyborem w ogóle psychoterapeuty, czy tym, co jest w ogóle charakterystyczne dla takiej terapii, czy to, co się dzieje w terapii, to jest ok, czy to nie jest ok, to zajrzyjcie proszę do bezpłatnego e-booka Przewodnik po terapii, w którym zawarłam wiele różnych informacji na temat psychoterapii, różnych nurtów, podejść, terapii indywidualnej, par, ale też właśnie różnych filmów, które ponagrywałam i znajdziecie tam specjalnie dedykowaną playlistę, a link umieszczę tutaj w opisie filmu, więc możecie w międzyczasie czy po obejrzeniu tego nagrania sobie tam spokojnie zajrzeć. Więc jak radzić sobie z emocjami w tym czasie, co warto omówić przed, co po, zachęcam Was do oglądania. Zacznijmy może od tego, co się omawia. Jakby w ogóle samo pojawienie się nieobecności terapeuty jest takim elementem, który powoduje, że możemy w ogóle omawiać czy przyglądać się temu, jak reagujemy na nieobecność drugiej osoby, która jest dla nas ważna albo którą dopiero zaczynamy tworzyć relacje, ponieważ ta nieobecność może się pojawiać na różnych etapach procesu i to ma oczywiście bardzo duże znaczenie. Ale ważne jest to, żeby zacząć od takiego pytania, jak ja się czuję z taką perspektywą nieobecności. Te reakcje są bardzo różne. Od takich, że idzie w racjonalizm, czyli ktoś mówi, każdy przecież ma prawo do urlopu, nawet nie wiem, co mam czuć, no po prostu jest urlop, to się nad tym za bardzo nie zastanawiam. Ale w omawianiu takiej dłuższej nieobecności, no jednak bardzo się koncentrujemy na tym, że jak to jest możliwe, że to nie wywołuje żadnych emocji, czy to oznacza, że ktoś czuje się na tyle spokojnie i bezpiecznie, że sobie poradzi, czy raczej jakoś blokuje różne uczucia, złość, a może tęsknota, a może rozczarowanie, a może odrzucenie, no bo ktoś powie, no ale co ja mam z tym zrobić, po co mam w ogóle to omawiać, skoro terapeuta i tak nic nie zmieni i nie odwoła urlopu, przecież nie mogę komuś zabronić, żeby mieć wolne, prawda? I to jest jakiś taki jeden z najczęstszych argumentów, który gdzieś tam się pojawia i to jest też taka przestrzeń do w ogóle zagłębiania się w różne nasze potrzeby i do tego, czy my w ogóle ujawniamy nasze potrzeby, czy mówimy o tych potrzebach wtedy, kiedy wiemy, że nie zostaną one zaspokojone. I czy zaspokojenie potrzeb ma równać się zrealizowanie tych potrzeb, czy czasem uwzględnienie tego, że druga osoba też ma swoje potrzeby i nie może odpowiedzieć na nasze, na przykład terapeuta nie odwoła urlopu, ale możemy o tych różnicach rozmawiać, o tych potrzebach rozmawiać i uwzględnienie tych potrzeb oznacza wzięcie je pod uwagę, przyjęcie uczuć, które się z tym wiążą i to jest w ogóle bardzo fajny kawałek do takiego zajmowania się właśnie między innymi czy potrzebami, czy rozbieżnością w potrzebach. I dotyczy to często tego, jak my mieliśmy w przeszłości, w swoim dzieciństwie, z innymi ważnymi osobami, tudzież właśnie w związku, w relacjach, które tworzymy, bo jest to jeden z częstszych problemów w relacji, wyrażanie, mówienie o potrzebach, zaspokajanie, niezaspokajanie tych potrzeb, więc ten urlop czy nieobecność terapeuty też no jest do tego taką okazją, czyli tak naprawdę zobaczcie, jak szybko z nieobecności przechodzimy do różnych innych rzeczy <clears throat> i jakby to, że coś na głowę rozumiemy, nie oznacza, że <laughs> mamy nie mieć w związku z tym różnych uczuć, prawda? Czyli to, że rozumiem, nie wyklucza uczuć tej osoby. Często ludzie się wstydzą albo sobie się boją, co właśnie terapeuta czy druga osoba jakoś pomyśli, że no, chcą się w taki poprawny sposób pokazać, prawda, że trochę ginie to, że ktoś może czuć się zraniony, opuszczony, może przeżywać lęk albo mniejsze poczucie bezpieczeństwa, albo jakieś trudności. I jakby to warto starać się omówić przed urlopem, ponieważ to jest też bogate źródło wiedzy o nas samych i o tym, co właśnie jakaś nieobecność ważnej osoby w życiu nam robi. Jeżeli ten urlop czy nieobecność pojawia się zanim jeszcze relacja terapeutyczna się nawiązała, to często te spotkania mogą się rozmyć i jakby nie być kontynuowane później. Natomiast w sytuacji, w której już ta relacja terapeutyczna trochę trwa, to w trakcie tego urlopu warto jakby, tak mogą się pojawiać różne uczucia i warto jakby sobie pooglądać, co w nas się tam dzieje. Tak, czyli możemy patrzeć, jak uruchamiają nam się dawne zranienia, że nie wiem, mimo tego, że sobie coś omówiliśmy, to widzimy, jak nasze stare strategie przetrwania się dzieją, czyli wszystko to, co trochę odbiega od normy, ludzie reagują bardzo różnie, od wchodzenia w tryb działania, po po prostu przeżywanie, tęsknotę, może wzmożoną ilość konfliktów z innymi osobami, ale czasem też wytchnienie, odpoczynek od napięcia, od tego, co się też dzieje na sesjach, zobaczenie, że sobie radzę, zobaczenie, że w sumie to tęsknię, ale na przykład zrobiłam czy zrobiłam różne postępy, prawda? Więc od takich bardzo konstruktywnych po takie mniej konstruktywne zachowania, czy na przykład wchodzenie czasem w relacje jakieś trójkątne, czy rzeczy takie właśnie bardziej destrukcyjne, sięganie po nie. Bardzo różne rzeczy mogą się w czasie nieobecności pojawiać, więc to też warto jakoś omawiać przed, jak sobie wyobrażamy, że poradzimy sobie z tym czasem i zastanawiać się, jak wspólnie, jak wtedy taka osoba, klient, pacjent może sięgnąć po wsparcie w czasie tego kryzysu nieobecności, gdzie po to wsparcie może się wtedy udać. Często jeśli to był też trudny czas, to może się okazać, że niektórym osobom trudno jest o tym rozmawiać. Na przykład pacjenci z narcystycznym zaburzeniem osobowości czasem mogą na przykład po takim urlopie nie przychodzić. W ogóle te niepojawianie się po urlopie, czyli takie jakby przedłużanie tej nieobecności, też jest bardzo ważną jakąś informacją dla terapeuty, też sobie to później omawiamy, co to oznacza, co tam się dzieje w przeżyciach, prawda, co ktoś komunikuje. Oczywiście jedna rzecz to jest płaszczyzna realności tego, co się w życiu wydarza, a druga tego, co się dzieje właśnie w naszych uczuciach, bo może to być właśnie rodzaj oporu i warto sprawdzić, co nie wprost komunikujemy, czy właśnie tęsknotę i może nam być trudno przyznać się do tej tęsknoty, więc próbujemy pokazać, że sobie świetnie radzimy, albo możemy nasilać różne trudne, nieświadome oczywiście trudne stany, ale też możemy właśnie obserwować, że sobie radzimy i no i właśnie, to może być bardzo takie wzmacniające.
Często i najczęściej jednak okazuje się, że ta nieobecność terapeuty, mimo że tak silnie jakoś przeżywana, też dobrze omówiona, jest czasem dobrym czasem, w którym pacjenci dotykają swojej mocy, co jest też niezwykle terapeutyczne, że mogą poczuć, że nie są silnie właśnie, nie wiem, uwikłani, związani, zależni od drugiej osoby, tylko że po prostu też sobie radzą, że mają swoje zasoby, mechanizmy, które pozwalają sobie poradzić, że przetrwali ten czas, a nawet jeśli był trudny ten czas, to jakby, że przetrwali, że sobie poradzili, że sięgają po wsparcie, nie wiem, innych osób w innych miejscach i że potrafią sobie radzić. To jest na pewno bardzo, bardzo ważne. I warto jakby też to podkreślać. Więc w momencie, w którym Twój terapeuta wybiera się na urlop lub po prostu komunikuje Ci, że będzie nieobecny przez jakiś czas, sprawdzaj, jakie to uczucia w sobie budzi, jakie myśli w Tobie się pojawiają, co to wywołuje, czy idzie w racjonalizację. Jakby pozwól sobie na wszystko to, co się w Tobie zadziewa. To żadna z tych rzeczy nie jest ani dobra, ani zła, jest po prostu informacją o nas samych, o tym, na jakim etapie procesu jesteśmy, co przeżywamy, czy to jest jakiś rodzaj pobudzenia i napięcia, czy raczej spokoju, czy może w tym czasie czujemy się zamrożeni, zmęczeni, odrętwieni, odcinamy się, wchodzimy w taką hiperaktywność, prawda, że robimy dużo różnych rzeczy, żeby nie czuć, bo wewnętrznie czujemy, nie wiem, jakieś zagubienie, gdzie my to odczuwamy, gdzie to się w nas dzieje w ciele, jak to się przekłada też na inne sfery naszego życia, jak wtedy funkcjonujemy, więc warto tutaj zadbać o taką refleksję nad tym, co dzieje się z nami, ale też o kontakt społeczny, o wsparcie innych osób, o to, żeby się nie izolować od ludzi, zwłaszcza jakby przy tym odrętwieniu, czy takim jak czujemy, że się zamrażamy, żeby zadbać o to, żeby wprowadzać się w jakiś rodzaj pobudzenia, jakiegoś ruchu, prawda, że jak czujemy, że się wycofujemy, to jednak dbać o takie małe impulsy do tego, żeby jednak wprowadzić się w ten ruch. A przy silnym pobudzeniu, kiedy czujemy, że tego jakoś jest dużo, że próbujemy na każdym froncie robić dużo różnych rzeczy, jakoś sprostać różnym zadaniom, pamiętajmy, żeby szukać jakby takiego momentu zwolnienia. Także urlop czy nieobecność terapeuty może być takim trudnym czasem, ale może też pokazywać nam, że nasza sprawczość jest wysoka, że możemy mimo trudu sobie radzić i warto to doświadczenie właśnie pielęgnować, bo przecież terapia kiedyś się też zakończy i też będzie wywoływać różne uczucia. Ciekawa jestem, czym dla Ciebie jest albo był właśnie urlop czy nieobecność terapeuty, jakim to był dla Ciebie czasem, jak sobie poradziliście, jak wyglądało też omawianie tego w Twoim takim procesie terapeutycznym. Jeśli masz chęć, to to podziel się ze mną w komentarzu i pamiętaj, że każde uczucie, które w tym czasie się pojawia, jest ważne i warto je z terapeutą omawiać, czy to przed tą nieobecnością, czy też po powrocie. Także to tyle w tym kawałeczku nieobecności. Zachęcam też do obejrzenia pozostałych innych filmów w temacie terapii, psychoterapii. A dzisiaj dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie je też w komentarzu. Też podzielcie się swoimi refleksjami, jak to u Was jest, ponieważ jestem w różnych nurtach, w różnych terapiach. Może to wyglądać nieco inaczej. Życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia.